Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Drogi dzisiejsze nasze podróżnicze zawiodły nas do Świdnicy. Jest to takie bardzo ładne miasteczko niedaleko od Wrocławia, godzinka drogi. I pierwsze kroki skierowaliśmy do kościoła, jednego z kościołów pokoju, przed którym właśnie teraz stoimy. Myślę, że może będę szła, przy okazji pokazywała Wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Kościół Pokoju został zbudowany po wojnie trzydziestoletniej, która skończyła się pokojem w 1648 roku. Z tego co pamiętam, w każdym razie na mocy tego pokoju obowiązywało prawo, czyje panowanie tego religia, cuius regio, eius religio, nie wiem, czy pamiętam dobrze jeszcze z liceum. W każdym razie chodziło tutaj o to, że ten władca, ten ród, który panował, jakby miał prawo, żeby na jego terenie były tylko kościoła budowane w jego wyznaniu. To były wtedy czasy, kiedy tutaj był zdecydowanie dominujący katolicyzm, natomiast byli też ewangelicy. Uzyskali oni takie prawo do zbudowania w tych rejonów trzech kościołów. Jeden jest właśnie w Świdnicy, drugi jest w Jaworzynie, a trzeci był w Głogowie. Natomiast pod pewnym tutaj obwarowaniami. Przede wszystkim te kościoły nie mogły być kościołami zbudowanymi z trwałych materiałów, a więc na przykład odpadał kamień, odpadała cegła. Miały być zbudowane w ciągu jednego roku i nie mogły mieć dzwonnicy. No i ten kościół właśnie taki jest. Jest on zbudowany z gliny i drewna. Cały kościół jest właśnie z tego zbudowany. Został zbudowany w czasie jednego roku, a dzwonnicę postawiono jakiś czas później w niewielkim oddaleniu od kościoła. Kościół jest wpisany na listę UNESCO. Jest to jeden z największych tego typu kościołów na świecie. Może on pomieścić ponad 7,5 tysiąca ludzi. Jest 3,5 tysiąca miejsc siedzących, no i pozostałe 4 tysiące miejsc stojących. Nie, 3 tysiące miejsc siedzących, a 4,5 tysiąca miejsc stojących. No i jak za chwileczkę zobaczycie, jest on niesamowity. To jest chyba jeden z najpiękniejszych kościołów, jaki w ogóle kiedykolwiek widziałam w życiu. Jest kościołem ewangelickim, mówiłam, tak. Zwróćcie uwagę podczas oglądania na fantastyczną ambonę, lożę i organy, ale tak naprawdę każdy szczegół tego kościoła jest po prostu fantastyczny. Obejdziemy go chwileczkę dookoła, a później wejdziemy do środka.
Jak Wam się podobało? No bo nam bardzo, jesteśmy pod wielkim wrażeniem. Mąż jeszcze kupił tutaj płytę z nagraniem muzyki organowej, także będziemy słuchali sobie w domu. A my idziemy dalej na rynek i naszym kolejnym miejscem, które chcemy zobaczyć, to jest wieża. Wieża ratusza, na którą można wjechać windą. Także jeżeli nie lubicie wchodzić wysoko albo też nie możecie z powodów zdrowotnych, to też myślę, że jest to ważna informacja. My chyba z tej windy skorzystamy. I jesteśmy w tej chwili już na 8. piętrze. Podjechaliśmy sobie tutaj bardzo wygodnie dwiema windami. W tej chwili jeszcze dwa piętra przed nami. Przy okazji Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Jeśli chodzi o tą wieżę, to ona rozpadła się po prostu pewnego dnia w latach 50., nie, 67 roku. I w każdym razie po prostu upadła na skutek źle prowadzonych prac remontowych. No i ją odbudowano. Odbudowano ją jednocześnie dokładając dodatkowy jeszcze taki budynek, w którym właśnie znajdują się te dwie bardzo dobre, szybkie, nowoczesne windy. No i generalnie mówiąc, jeszcze na wieży nie jesteśmy, a dookoła wygląda wszystko pięknie. No i jesteśmy już na wieży.
Kamieniczki od góry już widzieliśmy, teraz idziemy dookoła rynku. Bardzo ładny, zadbany ryneczek, pełen kwiatów, takich małych kafejek, sklepików, bardzo nam się podoba. Kamieniczki też widać, że są odremontowane. Generalnie mówiąc, bardzo zadbane jest to centrum. To, co też nam rzuciło się w oczy w Świdnicy, to jest tu bardzo dużo małych sklepików. Ciągle jakieś warzywniaki, piekarnie, właśnie takie urocze, małe sklepiki. Nie wiem, czy tak jest też w innych mniejszych miejscowościach, czy po prostu jest to wyjątkowe miejsce, ale powiem Wam, rynek w Świdnicy fantastyczny. Jeżeli będziecie po drodze gdzieś albo mieszkacie niedaleko, to naprawdę polecam przyjść, zobaczyć, przejść się.
Some were good and some were bad, some were happy, some were sad. Some of them might look a bit like you. Summer rain and then came fall, winter snow and spring and all. Some of them might look a bit like you. So I always wondered why you just left and said goodbye, 'cause nothing can compare to you.
I króciutka przerwa na jagodzianki. Słuchajcie, smaczne i świeże. Dużo ludzi w kolejce i na zewnątrz tutaj było i w środku chyba jagodzianki. Warte grzechu. Zaraz kosztujemy. Jagodzianki bardzo dobre, świeżutkie, takie ciasto jak domowe i jeszcze ciepłe. Pyszne.
I jesteśmy pod katedrą. Przy okazji Wam tylko powiem, bo oczywiście zaraz zobaczymy do środka, ale powiem Wam, że ta katedra ma szóstą co do wielkości, do wysokości właściwie wieżę w Polsce. No, robi faktycznie wrażenie. Z zewnątrz zobaczymy zaraz, co jest w środku. I kolejny nasz króciusieńki przystanek, no ale jak go tu nie robić, jak jest taka bardzo przyjemna ławeczka w cieniu. Zaraz zobaczcie, z jakim pięknym widokiem. Jesteśmy w centrum miasta, w takim skwerku, nazywa to się Ogród Różany. I to było kiedyś miejsce takie, czytałam przynajmniej tak, dość zaniedbane, natomiast bardzo ładne miejsce w tej chwili z tego powstało. Jest fontanna, są piękne kwiaty, przede wszystkim róże, zapach unosi się tutaj w powietrzu. Cudowne miejsce na taką malutką chwilę odpoczynku.
I z tego miejsca z Wami się póki co tylko żegnam, bo my jeszcze chwilkę odpoczniemy i zaraz idziemy na nasz pociąg, a z Wami się jeszcze spotkam po powrocie do domu. I już w domu. Mam nadzieję, że nasza wyprawa Wam się podobała, nam się podobała bardzo. Piękne miasteczko, naprawdę piękne. Rynek uroczy, no, kościół fantastyczny, w ogóle jesteśmy naprawdę pod wrażeniem. I też tak doszliśmy do wniosku, że właśnie teraz takie jednodniowe, a właściwie nawet nie całkiem jednodniowe wyprawy są czymś takim, co będziemy dalej robić, co będziemy kontynuować, bo jest to takie możliwe w trakcie całego tygodnia u nas organizacyjnie. No i myśmy wyjechali o 7:30 z domu, a byliśmy w domu koło godziny 16, tak, bo 14:22 był pociąg powrotny, także takie praktycznie pół dnia, a bardzo, bardzo dużo różnych wrażeń. Ale a propos wrażeń, to jeszcze chcę tutaj na chwileczkę z Wami się podzielić moimi wrażeniami po przeczytaniu świetnej książki. To jest nowość na rynku wydawniczym, bo w tym roku została wydana. Napisała ją zresztą wrocławianka. A książkę wiem, że jak już wspomniałam kiedyś, że chciałabym ją przeczytać, to już kilka z Was pisało w komentarzach, że przeczytało, rzeczywiście warta przeczytania. Zgadzam się z tym. Autorką jest Joanna Kuciel-Frydryszak, a tytuł to Chłopki, opowieść o naszych babkach. Słuchajcie, to była książka, która mnie wciągnęła niesamowicie. Zaczęłam ją czytać wczoraj i skończę ją już właśnie, jak tylko odłożę aparat. Zostało mi chyba 50 stron, a książka ma ich ponad 400. Wciąga jak najlepiej opowiedziana historia, ponieważ moim zdaniem to jest też bardzo dobrze opowiadana, opowiedziana historia. Za chwilę Wam powiem, o czym jest, ale tak, żeby mi nie wyleciało z głowy kilka słów o sposobie pisania. Autorka jest polonistką. Ja bardzo lubię, jak pisarze jednocześnie mają tutaj studia polonistyczne ukończone, bo po prostu w tych ich opowieściach widać warsztat. Nie ma dłużyzn, nie ma takich różnych rzeczy, które wytrącają z rytmu. Ta opowieść, oprócz tego, że jest wypełniona bardzo ciekawą treścią, to ona ma swój rytm i czyta się ją tak, że dosłownie za chwileczkę chce się zobaczyć, co dalej, co dalej, co dalej, a potem człowiek nawet się nie spostrzeże, jak widzi na zegarze, że mija godzina, dwie albo i trzy, a tutaj cały czas jesteśmy zaczytani w tym świecie, więc bardzo dobra właśnie książka pod względem warsztatowym.
Książkę też ubarwiają fotografie, czyli kiedy autorka opowiada historię którejś z bohaterek, którejś z kobiet, to także my tę bohaterkę możemy zobaczyć. Możemy zobaczyć na zdjęciu. Często zresztą ona opisuje, może bardziej tłumaczy te zdjęcia. No na przykład, kiedy pisze o tym, że na wsi była taka bieda, że chodziło się wielokrotnie cerowanych, zszywanych, naprawianych ubraniach, a widzimy na zdjęciu na przykład kobietę, która ma na sobie piękną sukienkę z ozdobnym kołnierzykiem, ładne buty na nogach. No i ona nam też tłumaczy, dlaczego właśnie na tym zdjęciu tak ta kobieta wygląda, która ten strój ze zdjęcia nosiła latami tylko na największe okazje na przykład. Albo bardzo mi podobała się też taka wzmianka, na przykład wytłumaczenie, dlaczego tak się działo, że kobiety wiejskie prawie w ogóle nie nosiły butów, a na przykład w okolicy było kilkunastu albo nawet kilkudziesięciu szewców. Szewc bez butów chodzi, tak? Tak nam się tutaj kojarzy od razu. Chodziło o to, że buty, które już były na stanie, które ktoś miał, były naprawiane tak długo, jak tylko się dało. Stąd też właśnie każdy szewc zajmował się przede wszystkim właśnie nie wytwarzaniem butów, ale ich naprawą. No i właśnie tu już od razu doszłam do treści. O czym jest? Jest o naszych babkach. Jest o kobietach, których prawdopodobnie w naszych rodzinach też znajdziemy wśród naszych przodków, bo taka duża migracja do miast tak naprawdę zaczęła się właśnie w tym czasie, który ona opisuje. Ona opisuje lata 20. i 30. XX wieku. Historia niesamowitej biedy, niesamowitego ucisku kobiet, dominacji nad kobietami, ale też nad dziećmi, bo to był czas, kiedy trzyletnie dzieci zaczynały pracować i zarabiać na chleb i rzeczywiście na chleb musiały zarobić, albo pracując w swoich domach rodzinnych, na przykład pasąc zwierzęta, albo pracując u innych gospodarzy i tak właśnie pracując tak naprawdę na bardzo niewielkie pieniądze, które otrzymywała rodzina, a przede wszystkim na jedzenie, poprzez wykorzystywanie kobiet przez mężczyzn różnego rodzaju, od ich własnych ojców, poprzez ich mężów, poprzez osoby, u których one pracowały, poprzez cały system tak naprawdę. Jest bardzo ciekawa też taka wzmianka o emigracji zarobkowej, czyli o tym, co działo się, kiedy kobiety wyjeżdżały do pracy, do Bauera, do Niemiec, albo też cała grupa wyjeżdżała na przykład do Francji, ale też na przykład do Ameryki. Gdzieś tam może w przekazach rodzinnych słyszycie, że tam dziadek wyjechał do Ameryki albo tam jeździł pracować. U mnie też była taka historia w rodzinie mojego męża. No i tam właśnie cały mechanizm tego, jak to się działo, że oni do tej Ameryki tak wyjeżdżali i rzeczywiście, czy było to dla nich taka intratna propozycja i dobry zarobek, jest opisane. Ale też opisane są takie pewne Procedury prawne albo też zwyczajowe, na przykład w czasie zawierania małżeństwa, które tak naprawdę kobietę bardzo mocno uprzedmiotowiały i kobietę bardzo mocno już od razu czyniły poddaną mężowi. Nie wiedziałam o tym, ale do 1929 roku w kościele katolickim przysięga małżeńska była inna dla kobiet, inna dla mężczyzn. Kobieta dodatkowo przysięgała jeszcze posłuszeństwo mężczyźnie, aż w końcu przyjechał tutaj jakiś wizytator z władz kościelnych gdzieś tam z innego kraju i stwierdził, że to jest w ogóle bzdura, bo nigdzie na świecie tego nie ma. U nas to było. Natomiast oczywiście, tak jak możecie sobie wyobrazić, pewne zmiany, które zachodzą w mentalności ludzkiej, one nie zachodziły tak szybko. I myślę, że jeszcze bardzo wiele tych takich ograniczeń z zeszłego wieku pokutuje w dzisiejszym naszym nastawieniu do kobiet, do roli kobiety, do pracy kobiety, do podporządkowania kobiety mężczyźnie. My mówimy, że absolutnie, my tutaj jesteśmy wyzwolone, my już jesteśmy inne, ale na przykład zauważcie, że czasami w wypowiedziach wydawałoby się nawet tych wyzwolonych i aktywnych kobiet są takie treści, które u mnie powodują zapalenie się czerwonej lampki. Na przykład mój mąż nigdy by nie pozwolił mi ściąć włosów. Albo tylko nie mówcie mojemu mężowi, że sobie kupiłam jakąś tam, nie wiem, drobiazg, nie wiem, wazonik na przykład do mieszkania. Więc coś, co tak naprawdę pokazuje, że zmieniło się od tego czasu sporo, ale bardzo wiele jeszcze pewnych procesów musi zajść, dopóki kobieta mentalnie, tradycyjnie, pod każdym względem nie będzie zrównana z mężczyzną w kwestii jej wartości i w kwestii jej godności. A wracając do książki, to są świetnie opisane losy konkretnych osób, konkretnych kobiet. To nie jest fikcja literacka. Każda z tych kobiet, którą autorka opisuje, istniała rzeczywiście. Ona dotarła albo do niej i z nią przeprowadziła taki wywiad, albo dotarła do jej rodziny, bardzo często wnuków, no bo tak tutaj wiekowo jest, ale też dzieci na przykład, które opowiadały, co wtedy się działo. Bardzo mi się też podobało taki opis na przykład charakteru danej kobiety i połączony z jej przejściem, z jej życiem takim. To było też takie dla mnie, jako dla psychologa bardzo cenne. I te losy kobiet są też poparte różnego rodzaju dokumentami. Na przykład są Podania rodziców małych dziewczynek, które miały prawo nie realizować obowiązku szkolnego w miesiącach zimowych, czyli wtedy, kiedy nie mogły dojść do szkoły boso. Bo tak jeszcze od tego marca czy kwietnia do października boso one biegały, nieraz wiele kilometrów, no ale kiedy już nastała zima na przykład, kiedy nastały mrozy, to było to prawie niemożliwe, prawie, zaraz Wam powiem dlaczego, chodzenie do szkoły boso, a butów nie było, bo to był ten czas, kiedy na przykład była jedna para butów na kilka osób. Oczywiście miały one różne numeracje obuwia. A mówię dlatego, że nie zawsze tak było, ponieważ na przykład była opisana też historia kobiety, dziewczynki, która świetnie się uczyła i nauka była dla niej czymś bardzo ważnym. Natomiast no właśnie, nastała zima i butów starczyło tylko dla starszego brata, ale jakoś ubłagała matkę, która też miała tutaj siłę przebicia i ona z kolei przekonała ojca, że można to tak zorganizować, że w domu będzie tej małej dziewczynce zawijały się nogi różnego rodzaju szmatami, brat będzie ją brał na plecy i będzie ją do tej szkoły niósł. Więc to takie, wiecie, historie niesamowite, a przy tym wszystkim niesamowite właśnie ze względu na warsztat. Ta autorka nie każe nam odczuwać różnych emocji, ona wręcz tak bardzo surowym stylu opisuje to wszystko, ale aż mrozi po prostu człowieka, jak sobie wyobrazi w tym momencie, co tak naprawdę za tymi historiami ludzi stoi i co tak naprawdę musiało się dziać właśnie wtedy w tych domach, czy w głowach, czy w sercach tych wszystkich młodych kobiet i dzieci, no bo to też chodziło o dzieci. Są na przykład też listy, które do takiej opiekunki, osoby, która jest pośredniczką pracy pomiędzy właśnie tymi młodymi kobietami z Polski, a pracodawcami z Francji, przysyłają te kobiety, opisują swoją katorżniczą pracę, swoje ogromne obowiązki i proszą, żeby znaleźć jakiś sposób, żeby im ulżyć. Na przykład młoda dziewczyna pisze, że już nie jest w stanie podołać temu, co ma zrobić. Musi codziennie wydoić kilkanaście, a jedna to już całkowity był rekord, 29 krów. Tak jak się doi, czyli o każdej porze, tak? Nie tylko rano. Oprócz tego też zamiata podłogę, oprócz tego też nosi ciężką wodę do tych krów. A to wszystko jakby bazowało na tym, że myśleli Francuzi, słysząc o różnych tutaj pogłoskach, że kobiety polskie są silne, są pracowite, no ale one też nie mogły zastąpić silnych i pracowitych mężczyzn, a musiały tak zrobić, więc mnóstwo właśnie takich rzeczy, gdzie nie ma takiego epatowania strasznością, ale my możemy to sobie wyobrazić, możemy się wczuć i możemy zrozumieć, co nasze babki przeżywały. Mi się od razu tutaj kilka takich przypomniało właśnie opowieści moich rodziców o tym, jak to kiedyś było. Oni to widzieli z perspektywy dziecka, więc też jeszcze Troszeczkę mieszało im się to wszystko, zwłaszcza że z życia przedwojennego, chociaż za długo przed wojną to oni się nie nażyli, bo moja mama urodziła się w 1938 roku, mój tata w 1936. Później wojna, a po wojnie przybyli tutaj na tereny Śląska Opolskiego, ale też do praktycznie czasu, kiedy skończyli 30 lat, moja mama, a 32 lata mój tato, mieszkali na wsi. Dopiero później z roczną mną wyprowadzili się do miasteczka. Także reasumując, książka naprawdę warta przeczytania. Książka, która, myślę, zainteresuje bardzo wiele z nas. Mnie zainteresowała, mnie kupiła. Autorka i jej styl mnie też tutaj zdecydowanie usatysfakcjonował i kupuję jej kolejne książki. Przede mną teraz już kolejna rzecz, Służące do wszystkiego. Też mam nadzieję, że będzie ona trzymała taki sam poziom. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Spotkamy się w czwartkowym vlogu. No myślę, że to będzie już taki troszeczkę po tych różnych podróżowych <laughs> rzeczach, taki bardziej vlog domowy, spokojniejszy, chociaż kto tak naprawdę <laughs> wie, co będzie za 2 dni. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.